To jest Ryan Clayton z CIA. Agencja chce, abyś przeszła szkolenie wojskowe w bazie w Camp Perry. Ryan będzie twoim opiekunem. Musisz z nim iść, Jodie. Dzisiaj.
Nic nie rozumiem. Czemu ja?
DPA podlega CIA. Agencja monitoruje twój przypadek od samego początku. Oni wiedzą o Aidenie wszystko.
Czy ja jestem zabawką? Jakimś królikiem doświadczalnym? Czy kiedykolwiek pomyślałeś, czego ja potrzebuję?
Ej, Jodie, zrozum. Tak musi być. To jest dla ciebie naprawdę niepowtarzalna okazja.
Nie obchodzi mnie, co sobie myślisz. Ja nigdzie się nie wybieram.
Jezu, słuchaj, panienko. Mam gdzieś twoje żałosne, szczeniackie fochy. Jasne? A teraz przestań już histeryzować, zamknij buzię i rób, co każą starsi.
Wiesz co? Spierdalaj.
No, idziemy. Chodź tu.
Jodie, nie. Jodie, przestań w tej chwili. Proszę, zrób to dla mnie.
Pójdę po swoje rzeczy.
Tylko te niezbędne. Wszystko ci zapewnimy.
Nie martw się. Wszystko się ułoży. Szlag. Będę za tobą tęsknił, księżniczko.
Odwiedzę cię najszybciej, jak się da. Możesz na mnie liczyć. Wiesz o tym, prawda? Zawsze będę z tobą.
Chodźmy już.
Tak?
Jodie, cześć, tu Ryan.
Ryan.
A czy dostałaś mojego maila?
Jakiego maila?
Wysłałem ci go 3 dni temu.
<laughs> Wiesz, ostatnio miałam problem z komputerem. A czego dotyczył mail?
Kolacji dzisiejszej w restauracji. A, <laughs> nie, nieważne, już za późno, więc może innym razem.
Rany. Cholera, przykro mi, ja... Słuchaj, a może wpadniesz do mnie na kolację? I tak chciałeś obejrzeć moje nowe mieszkanie, więc...
Jasne, ale...
Może tak na 8:00?
Okej, to ja wezmę jakieś dobre wino. Na razie.
Wiem, dlaczego zepsułeś mi komputer. Chodzi o spotkanie z Ryanem. To nie jest twoja sprawa, Aiden. Robię, co chcę. Pieprz się. Pieprz się. Znów ta sama śpiewka. Nie jestem twoją własnością. Mam prawo spotykać się z kimkolwiek tylko chcę. To moje życie. Słyszysz, co ja kurwa mówię? To jest moje życie. Wiesz co? A ja akurat bardzo lubię Ryana. Jest uroczy, jest błyskotliwy, zabawny. I chyba coś do niego czuję. Tak. Tak dobrze pamiętam, co się stało w barze. Dzięki kurwa za przypomnienie. Ryan taki nie jest. Dobra. No dobra. Jest 7:00. Mam godzinę na gotowanie, posprzątanie, zrobienie się na bóstwo.
Jasne. Kosz jest w kuchni. Muszę znaleźć coś, co można przygotować w godzinę. Z tego, co mam w lodówce. Wołowina? Wygląda nieźle. I chyba nie jest trudne. Kurczak curry z pieczonymi warzywami. Trochę to zajmie czasu, ale chyba dam radę. Pizza na telefon. W sumie to nie będzie jakieś wykwintne danie, ale chociaż nie pobrudzę kuchni ani nic, to jakieś wyjście. Tak, kurczak curry. Przyrządzony po domowemu, no co, będzie mu smakować. Jeśli tylko tego nie spieprzę. Dzięki, Aiden. Dobrze mi idzie. Naczynie żaroodporne.
Imbir. Podobno to jest afrodyzjak. Nie ma go w przepisie, ale... Dobra, w końcu każda pomoc się przyda. Dobra. No to do piekarnika. Cholera. Przyszedł wcześniej. Już idę! Brawo, Aiden. Świetny żart, a teraz otwieraj drzwi. Aiden! Aiden, przestań, otwieraj! To ja podejmuję decyzję, Aiden. Chcesz się pobawić? No proszę bardzo.
Słuchaj, marnujesz swój czas, Aiden. I tak spotkam się z Ryanem. Dobra, brudne ciuchy idą do kosza w łazience. Okej, tutaj. Jezus, Aiden. Ty nic nie rozumiesz. W co mam się ubrać? Cześć, Ryan. Czekałam na ciebie.
Sama nie wiem. Cześć, Ryan. Podobam ci się? Klasycznie, elegancko. Je ne sais quoi. Stylowo. Wyglądam inaczej, ale pokażę, że odnajdę się w każdej sytuacji. Możesz dać sobie spokój, Aiden? Dobra. Ta randka odbędzie się. I koniec.